Marta Romaniszyn, Widziane z Sejmu, rozmowy z posłem Tomaszem Nowakiem. Dzień dobry.
Witam Panią, witam Państwa.
Od wczoraj w Koninie trwają targi przedsiębiorczości, no i był pan jednym z gości mm, tych targów. Główny temat to oczywiście geotermia w Koninie, przyszłość i odnawialne źródła energii.
I odnawialne źródła energii.
To taka e... przyszłość, w której wszyscy upatrują um, no, sukces Konina i nowe miejsca pracy i tak dalej, jak państwo.
Wszyscy upatrują teraz, a, a był taki czas, kiedy e, ludzie się pukali w głowę, jaka geotermia.
Mhm.
E, pamiętam w dwa tysiące
Bo wydawało nam się to wtedy niemożliwe.
dwa tysiące ósmym roku było specjalne posiedzenie komisji poświęcone geotermii w Sejmie i profesor Górecki właśnie tam powiedział o Koninie. Po czym w Koninie z kolei pasjonat, jakim jest Kazimierz Lipiński, mówi, że ma pomysł na geotermię i to nagle zaczęło wszystko przybierać bardzo realne kształty, bowiem no, trzeba było przekonać samorządowców. Samorządowcy zostali przekonani wtedy, kiedy Platforma Obywatelska wspólnie z, z S L D weszliśmy w koalicję, a że radny Kazimierz Lipiński był gorącym zwolennikiem tejże geotermii, to coraz bardziej stawało się to realne i coraz bardziej przybliżone. Józef Nowicki również stał się wielkim orędownikiem i chwała za to geotermii. Był taki moment, kiedy wszystko się ważyło, bowiem doświadczenia, które mieli ministrowie, a główny geolog kraju przede wszystkim, z odwiertami, które powstawały, w ostatnim czasie nie były tak i nie były korzystne, bo gdzieś się tam pojawiło w Olsztynie bodajże nie taka wysokość stopni, jakich, temperatury, jakich się oczekiwać należało.
To były głównie odwierty na południu Polski. Mhm. Nie taka temperaturowa.
W związku z tym powstało pytanie, czy decydować się na kolejne pieniądze dedykowane kolejnemu odwiertowi. I dostaliśmy te pieniądze w ostatnim jak gdyby rozdaniu i tylko dlatego, że główny geolog kraju, kiedy z nim rozmawiałem, on stwierdził tak: jeśli samorząd koniński jest zdecydowany, i, a jesteśmy przed wyborami, to znaczy, że bardzo dużo ryzykuje, to znaczy, że jest bardzo zdeterminowany i jest przeświadczony o tym, że rzeczywiście źródło wody geotermalnej, takie jakiego się spodziewamy, będzie to źródło i,
No i niespodzianka, bo to źródło okazuje się dużo korzystniejsze, jeszcze lepszych parametrach ta woda niż wszyscy zakładali.
i, i jeszcze lepsze. Tak. Ale główny geolog kraju, wydając tę decyzję pozytywną, powiedział, że nie do tysiąc sześćset, tylko macie wejść głębiej do dwa tysiące sześćset i to się stało.
Głębiej.
W wyniku właśnie tej decyzji trzeba było pewne przeprojektować i te, te, te wszystkie wnioski i w efekcie końcowym mamy to, co mamy, czyli mamy naprawdę rewelacyjne źródła.
I teraz jesteśmy jako team drużyna. Ja podkreślam team drużyna, bowiem tak, i samorząd miasta Konina z prezydentem Józefem Nowickim, ja jako parlamentarzysta włączam się w to też bardzo intensywnie. Samorządowcy również powiatowi i innych gmin ościennych są też tym bardzo zainteresowani. I teraz, teraz wszystkie siły i wszystkie ręce na pokład, staramy się poszukać finansowania drugiego otworu geotermalnego, tego zatłaczającego i otwierać się na propozycje, które spływają z Polski, bo zaczynają spływać, ponieważ nagle w Polsce zobaczono, że w, w Koninie jest duży skarb. I te...
No tak, ale te pieniądze skądś trzeba pozyskać, bo bez tego drugiego odwiertu tak naprawdę nie posuniemy się ani krok do przodu.
Tak. No więc właśnie. I, te, i teraz są dwie, dwie ścieżki.
Jak chcecie to Państwo zrobić?
Z prezydentem Józefem Nowickim, że tak powiem, spotykamy się w ministerstwach. Byliśmy w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego. Zastanawiamy się, poszukując pieniędzy w programie Infrastruktura Operacyjnym Infrastruktura i Środowisko. Będą tam rozpisywane takie możliwości wówczas, kiedy będzie wysokosprawna kogeneracja, jest bardzo duża szansa na pozyskanie środków, ale możemy też to robić modułowo, to znaczy nie robić od razu całego projektu, w sensie takim, że pozyskujemy wszystkie środki na cały projekt, tylko pozyskujemy środki z tego programu operacyjnego na taki moduł, a z tego programu operacyjnego na taki, a z tego na taki, czyli tutaj będzie można łączyć pewne rzeczy, ale e, cieszę się, że też e, nasi samorządowcy patrzą na to bardzo racjonalnie, szukając drogi innej. E, Jeśli by zabrakło pieniędzy albo nie udało się pozyskać w tej ofercie konkursowej z programów operacyjnych, to partnerstwo publiczno-prywatne i to jest też rozwiązanie, wydaje się, bardzo korzystne i atrakcyjne. My zmieniliśmy ustawę o partnerstwie publiczno-prywatnym, tak że ona jest w tej chwili bardziej bezpieczna, o tak bym nazwał, bowiem samorządowcy najczęściej boją się tego partnerstwo publiczno-prywatne i prokurator, czyli boją się tego, że może dojść do tego czwartego P.
Mhm.
Uważam, że, uważam, że jeśli będzie to dobrze przeprowadzona procedura, nie mam powodu wierzyć, że nie, to, to również możemy spokojnie i bezpiecznie sięgnąć po ten instrument finansowy.
Ale mieszkańcy Konina zadają sobie ciągle pytanie, kiedy? Kiedy rzeczywiście zaczniemy czerpać korzyści z tych ciepłych źródeł, kiedy tutaj zacznie się na Pociejewie coś dziać, oprócz odwiertu oczywiście, bo odwiert to jedno, a inwestycja to drugie, bo Wiadomo, każdy chciałby jak najszybciej, tak?
Mhm, mhm, mhm.
Tych miejsc pracy ciągle w Koninie brakuje, ciągle tutaj jest dość wysokie jednak bezrobocie.
Tak, tak. Mhm, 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 mhm.
No i wszyscy upatrują szansę w tych ciepłych źródłach.
Mhm. E, Tak, bo, bowiem e, to mogą, może powstać bardzo dużo inicjatyw prywatnych, e, ludzi, którzy e, wokół geotermii będą budowali swoje biznesy.
Mhm. No tak, bo samą geotermią nie przyciągniemy tutaj turystów chociażby.
To samą, tak, tak, tutaj trzeba budować całą infrastrukturę, całe zaplecze, a to, to się śmieję, że to też taki rodzaj, kiedyś był tu węgiel brunatny, i, e, i, a możemy w, teraz nagle węgiel brunatny będzie, ale oprócz tego będzie zdrój, co, co kiedyś było, wykluczało się, a teraz niekoniecznie musi się wykluczać.
Mhm.
E, Z, ze Ślesinem jako zapleczem też e, pewnym uzdrowiskowym, ale nie tylko. Gmina Krzymów jest bardzo zainteresowana. Szczepidło, te okolice tutaj najbliższe, e, Stare Miasto, Golina, gminy okoliczne są bardzo zainteresowane, bo może dzięki temu, tak jak przy Licheniu powstała ta infrastruktura y, turystyki pielgrzymkowej, tak tutaj może powstać tej turystyki geotermalnej, ale turystyki i rehabilitacji, gabinety rehabilitacyjne.
No to blisko jest.
Na tej bazie może powstać naprawdę dużo, dużo miejsc pracy.
A czy to oznacza, że możemy tutaj przyciągnąć najlepszych specjalistów w zakresie rehabilitacji z całej Polski?
To zależy, jak podejdziemy do rozstrzygnięcia, czy to będzie na przykład centrum rehabilitacji. Nie sądzę, szczerze mówiąc, bowiem w tej chwili raczej nie ma tendencji na to, żeby w jakimś miejscu Polski centra powstawały tego typu, tylko w wielu miejscach Polski ma to się dywersyfikować, rozkładać po to, żeby nie było wąskich źródeł finansowania chociażby i wąskich źródeł dostępu.
Mhm.
Jak najwięcej to jest konkurencja. Jeśli jest konkurencja, to są ceny niższe i tak dalej, i tak dalej. Ale jesteśmy naprawdę bardzo atrakcyjni i, i, i tutaj połączenie takiego modułu energetycznego, tego, że możemy wytwarzać i prąd, i ciepło w skojarzeniu, tak zwanej kogeneracji, ale oprócz tego ta balneologia i to wszystko się może łączyć jeszcze też modułem turystycznym. Także, a co dla miasta bardzo ważne, to że połączymy dwa Koniny poprzez Wyspę Pociejewo i takie, jak to mówi Kazimierz Lipiński, Józef Nowicki i przewodniczący Rady Miasta Wiesław Steinke mówią o ekologicznym salonie miasta. I tak, a ja myślę, że to ekologiczny salon Wielkopolski Wschodniej będzie.
To zapytam jeszcze raz, kiedy? Jakie Państwo sobie terminy zakładacie?
dwa tysiące szesnasty rok powinien być drugi odwiert i myślę, że ten dwa tysiące szesnasty rok także będzie już koncepcyjnie doprowadzał nas do rozstrzygnięć w programach operacyjnych, a także ewentualnie w, w rozpisaniu takiej całościowej wizji, e, która powinna być realizowana w latach następnych, czyli siedemnasty, osiemnasty. E, to powinno być na tę kadencję samorządu i parlamentu, te, która, parlamentu ta, która nadejdzie.
Dziękuję za rozmowę. Moim gościem był poseł Tomasz Nowak.
Dziękuję bardzo.